Ewangelii Pan Jezus mówi, rzucanie dobrego ziarna na skałę. My się wysilamy. My robimy wszystko, żeby otworzyć serce, prawda, przed narodem polskim, a ten naród polski po prostu, no, jak lawa, jak lawa. Nic na nim nie urośnie. Nic. Kompletnie nic. I w dzisiejszych czasach mówienie prawdy jest stratą czasu. Ja powiedziałem, że należy, Pan Jezus powiedział, że prawda was wyzwoli, no ale nie wskazał dla <clears throat> pokoleń kolejnych sposobu, w jaki prawdę należy przedstawić. A w dzisiejszych czasach no to są dziesiątki, setki kłamstw lucyferycznych, które są produkowane wręcz przez trumienną demokrację, a Kościół, który ma głosić, ma wyzwalać nas przez prawdę, on mówi, że no co mówi Kościół?
Milczy.
Nic nie mówi. Nic nie mówi. Nie spełnia swojego misyjnego obowiązku. Nie podaje sposobu przeprowadzenia sekcji nad trupem, bo, bo kłamstwo jest trupem prawdy. Więc jeżeli człowiek widzi, episkopat widzi, ksiądz widzi, zakonnik widzi, proboszcz widzi z wierzchu, bo on nie ma zielonego pojęcia o sprawach, o nauce nie ma zielonego pojęcia. Energetyka jest wymieniana tutaj, w tych słowach prawdy, jako jeden z kolejnych tam, prawda, problemów. A to są pieniądze. To są pieniądze, które należy przeciwstawić mamonie. I dlatego nie jest to jakiś tam kolejny problem, tylko najważniejszy problem, kluczowy problem. I trzeba uderzyć tam, gdzie tego Belzebuba zaboli. Przy przeprowadzaniu tych, tych sekcji zwłok, prawda? Przy preparowaniu, szukaniu przyczyny tego, tego po prostu powodzenia, tego, tego lucyferycznego kłamstwa w czasie sekcji, prawda? W rozkładaniu na czynniki pierwsze tego kłamstwa, bo tego na pewno gwarantuje po prostu Lucyfer niosący światło. Nie lubi. On tego na pewno nie będzie, nie kocha, żeby, żeby robić, <laughs> bo on jak zrobił podstawę dla swojej działalności, prawda, jako ojciec kłamstwa, z kłamstwa, no to on nie chce, żeby ktoś sekcję robił na, na jego, na jego, na, na jego po prostu produktach.
Tkance.
Na jego tkance. To jest jego ciało.
Tak jak ciałem Chrystusa jest prawda i On jest samą prawdą i tylko prawdą, tak przeciwnik, szatan, no, no Pan Jezus był bardzo radykalny, radykalny w, w, w podejściu nawet do apostołów. Jak Piotr zaczął coś tam po prostu chrzanić, prawda? Odejdź precz ode mnie, szatanie. I my nie, nie potrafimy się tego nauczyć. Nie potrafimy tego powiedzieć, wręcz, wręcz się zakazuje inżynierom, prawda? Nie zaprasza ich się. Tutaj po prostu wziąłem część swojej biblioteki, bo nie mogłem zabrać wszystkiego, ale specjalnie wziąłem, żeby pokazać, co, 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 co powinien po prostu prosty kandydat do jakiejkolwiek społecznej funkcji, a tych jest bez miaru, bez miaru, profesorów bez liku. Ja, ja, ja potem powiem, ale ponieważ to już wyciągnąłem. dziesięć lekcji z Fukushimy w celu ochrony ludzi przed katastrofą nuklearną. To autorami są Japończycy. Dygnitarze, którzy spowodowali tą katastrofę. Zgodzili się na to, żeby Fukushima wybuchła, tak? Ci ludzie, niektórzy są w Polsce, studiowali w Polsce fizykę na Uniwersytecie Warszawskim i od nich pochodzi ta książeczka. Od nich pochodzi ta książeczka. To jest katastrofa w Czarnobylu, a Polska raport. To znalazłem w śmieciach wyrzucanych po prostu przez kogoś. W Płocku akurat byłem i tam robili porządki do, na śmieci. Wziąłem. Mirosław Dakowski, już fizyk jądrowy, już autorytet, można powiedzieć, wielki, prawda? I on nie ma możliwości wypowiedzenia swojego zdania. Raz napisał i dla profesora to wystarczy. Dla mnie też wystarczy. Ale kto, kto przeczytał z tych
O energetyce to jest?
gęgających bez przerwy na temat energetyki jądrowej, tych zwolenników, kto przeczytał po prostu tę książeczkę?
O energetyce. Taki tytuł, bo to warto przytoczyć tytuł.
Oto co najważniejsze. I to jest bardzo ważne. To co najważniejsze. A, a, a my bełkoczemy, można powiedzieć, gęgamy na rzeczy nie najważniejsze. Przepraszam bardzo. Gęgamy. Dalej. Naomi Klein. To jest wybitna postać. Tytuł książki To zmienia wszystko. Kapitalizm kontra klimat. Kapitalizm chce wykończyć planetę Ziemię. W Polsce. Na polskim ter- terytorium. Taka gruba książka. Kto to przeczyta?
Ja to wezmę na końcu. Tu jest w tym samym duchu Kate Brown, Plutopia, atomowe miasta i nieznane katastrofy nuklearne. Kto to przejrzał? Kto to przeczytał? Przecież, przecież żaden poseł, oseł, żadna posłanka oślica nie wzięła do ręki takiej książki. Ona mówi tylko o L G B T, prawda, mówi, wykrzykuje jakieś, jakieś zboczone hasła. To na końcu.
A to napi- a mówi pan, dobrze.
Kate Brown. Tak. Atomowe miasta, Plutopia. Nazwa wiele mówiąca, tak, Plutopia.
W akademikach imprezki tylko, więc po co czytać
To Torsionные поля i informacjonные взаимодействия. To gdańscy naukowcy byli. I to nie w Związku Radzieckim, ale w Rosji już. dwa tysiące szesnasty rok. I tu jest po prostu wszystko poświęcone promieniowaniu, zjawisku promieniowania torsyjnego, który profesor mówi, czy pan słyszał o, o, o tym, a każdy Ukrainiec, który tym się zajmuje, wie, co to jest promieniowanie torsyjne, wie o tym i po prostu i, i, i to jest promieniowanie, które rakotwórcze, pandemiotwórcze, tak jak promieniowanie towarzyszące temu zjawisku rozszczepienia jądra atomowego, promieniowanie jonizujące. No kto publikuje z tych zwolenników energetyki jądrowej materiały, tysiące publikacji światowej literatury na temat szkodliwości energetyki jądrowej? No koncern to tego nie dopuszcza, tak? To, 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 to jest takie, takie tabu, to jest kłamstwo na tym właśnie lucyferyczne kłamstwo energetyki jądrowej polega. To jest kłamstwo, które po prostu ma spowodować, żeby kolejne pandemie miały dostęp do człowieka i jego organizmu. Bo, bo, bo to zabija odporność człowieka.
te opracowania, panie profesorze, to są głos wołającego na puszczy.
No, ale są. Ale naród tego nie, nie, nie wie i nie chce wiedzieć.
O tym myślę.
I nie chce wiedzieć, bo po prostu jak my się tracimy czas na mówienie prawdy, to nie mamy czasu na, na, na to. To nie mamy czasu. Już od dziesięcioleci nie mamy czasu. A tutaj jest jeszcze kluczowe, od tego zacząłem swoją edukację na temat właśnie energetyki jądrowej głównie.
Bez, bo, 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 bo jako inżyniera to mnie głównie interesuje, tak? Doktryna szoku. No jak to zrobić, żeby, żeby ludzie bez przerwy głupieli, tak? No bez przerwy trzeba ich szokować. Zaszokować. Kilkadziesiąt lat temu byłem na konferencji, tutaj z udziałem gdańskich profesorów i oni mówili, jak wtedy chodziło o Żarnowiec i tam budowę elektrowni jądrowej, wstał jeden i powiedział, przy świeczkach będziecie siedzieć, przy świeczkach. On się nie zajął energetyką odnawialną i sposobem wydobycia tych gigantycznych ilości energii, które, które ta, ta odnawialna geotermia niesie, jak również, jak również zdolności magazynowania energii z wiatru i, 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 i z wody, prawda? Magazynowania. Bo do tego się, bo, bo nie zawsze jest ta energia, ale, ale kto z tych profesorów pomyślał, żeby, żeby po prostu stworzyć po prostu wynalazki, które, które spowodują, że my tą energię zgromadzimy. To już byśmy tyle nagromadzili tej energii, żebyśmy nie mieli, byśmy z całym światem byśmy mogli się podzielić. Bo tyle jest na, na polskim terytorium występuje. Ale teraz wracam do rzeczy najważniejszej. Żeby udowodnić, że te, ja przeczytam te wszystkie kłamstwa lucyferyczne, żeby po prostu, żeby one zabrzmiały to po prostu, żeby wiedzieli, bo to jest jeden, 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 jedno kłamstwo. Mo, można podciągnąć to pod, pod lucyferyczne kłamstwo Zielonego Ładu. Bo to jest jak gdyby taka czapka nad tymi wszystkimi kłamstwami. I w tych kłamstwach przez cały czas życia PiSu w Polsce ten PiS się specjalizował. On nie ma większego specjalisty od kłamstw lucyferycznych jak, jak struktura PiSu. I teraz mi mówią, jak ja mówię, pytają mnie, na kogo głos, głosuję. Ja po prostu nie będę głosował za trumienną demokracją. No, no nie będę za trumienną demokracją głosował. No to wygra wobec tego kto inny. Tak? Jak wygra? Kiedy to są dwie głowy, jedna głowa z lewej strony, druga z prawej strony tego samego Belzebuba. Nie mów o Belzebubie, bo ja nie chcę o nim słyszeć. Bo ty po prostu odjechałeś. No ja, od, ja, ja chcę odlecieć od tej rzeczywistości. Ja się nie, nie mieszczę w tej rzeczywistości. Nie podoba mi się ta rzeczywistość. Tak? A tutaj przykłady. Te wszystkie spięte klamrą Zielonego Ładu kłamstwa zawierają również po prostu lucyferyczne kłamstwo yy, Strzykawki Morawieckiej, jak bym tak powiedział. Kłamstwo tego, tego, tego po prostu przemysłu chemiczno-farmaceutycznego.
Ewidentnie, ewidentnie.
Lucyferyczne kłamstwo. No nie ma większego kłamstwa. I to autorem jest, są ci sami ludzie.
Mhm.
Tak? I, i nadal po prostu są teraz te spotkania i, i, i procesy, tak, czy takie, takie przesłuchania, prawda, tych zwolenników no, energetyki jądrowej, do których do których pan Jarosław, nie wymienię jego nazwiska, bo się krępuje, no. Jako zwolennik energetyki jądrowej. Zawy, wydał wyrok na Polskę i Polaków. Wydał wyrok. I, i się nie wyspowiadał z tego nigdy. I wielu duchownych się nie wyspowiadało z tego nigdy. A jeśli chodzi o, o, o książkę doktora Jerzego Jaśkowskiego, bo on nie tylko taką książkę napisał, ale są trzy tomy szczepienia, trzysta lat oszustw, doktor Jaśkowski. Za mną chodzili, chcieli mnie ratować, żebym się zaszczepił. Do parku mnie zapraszali, prawda, żebym się zaszczepił. Rodzina cała, prawda?
Na pewno.
Przecież, przecież ja nie jestem głupi, a nie chciałem ich obrażać, oni się wszyscy zaszczepili. Tak? No to kto z tych gazeta, Gazeta Warszawska pisze tutaj po prostu, to ostatnie wziąłem ze sobą dwa, dwa, dwa próbniki. Tutaj są, tak, wziąłem, żeby pokazać. Kto, kto to czyta? Ja to kupuję, a to leży tam w kiosku. Nie w kiosku, tylko taki sklepik jest. I, i, to, i to po prostu tam leży, tak? To jeszcze jeden numer tutaj był. Jest. O, szczepionka wycofana. Oto propagatorzy szczepionki AstraZeneca, zapamiętajmy ich nazwiska. Kilkadziesiąt nazwisk najwybitniejszych. Mi się nie śniło nigdy, żebym takie tytuły po prostu ludzi dało się, nie przeczytało tej książki. Za, jakie, za jaką mamonę? To są czciciele mamony. Przecież oni głupi nie są chyba do tego stopnia, że, żeby siebie zaszczepić. Siebie na pewno nie zaszczepili.
Mhm.
Tylko innych. A wiem z in, informacji, prawda, tych, które krążą po, po Polsce, że, że, że cały, ca, cały, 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 cały parlament był zwolniony z obowiązku szczepień.
Już powinna siedzieć ta Lion.
No, no więc <laughs> nie wiem, w każdym razie jeśli chodzi o szczepienia, to to kłamstwo jest lucyferyczne i udowodnione. Prawda? A ten, się, ja tylko się modlę, żeby po prostu y, Pandemii nie, nie było tak jak z, z Hiszpanką, bo ona wybuchła po szczepieniach, przymusowych szczepieniach wojska i ludności, przymusowych szczepieniach, prawda, po szczepionką, która już dopiero zaczęła działać po dwudziestu latach. Ta szczepionka, prawda, po dwudziestu latach i spowodowała tą Hiszpankę. To była, to była szczepionka Instytutu Rockefellera. Tak. A jeśli chodzi o energetykę, to ta, ten tytuł tej książki
Do kamery, do kamery.
jest mylący. Bo <laughs> ja przeczytałem tę książkę i tutaj jedna trzecia tej książki, jedna trzecia, to jest tyle mniej więcej, jest poświęcone yy, katastrofom. Natomiast tu jest podtytuł, nie, to nie jest tutaj, katastrofy atomowe, a tu podtytuł oddziaływanie promieniowania jonizującego na organizmy żywe. To są trzy czwarte tej książki. To jest, to jest, to jest tak zwane, można powiedzieć, bezpieczeństwo energetyki jądrowej, tak? To są wszystkie skutki zdrowotne i, i, i mistrzem od zbierania informacji z całego świata dotyczących zarówno szczepień, bo przecież on tego nie wymyślił, tylko przedruki na ten temat, ostrzegawcze, tak? No ale to za to został pozbawiony prawa wykonywania zawodu.
Mhm.
Kto to jest?
No Jaśkowski.
Proszę powiedzieć głośniej.
Doktor Jaśkowski. Pozbawiony prawa wykonywania zawodu. Czy te wszystkie, czy tych ludzi, którzy, którzy, których wypowiedzi są tutaj w tej gazecie podane, tych profesorów zajmujących najwyższe szczyty w medycynie, prawda? Utytułowanych. Czy ktoś pozbawi teraz zawodu? Kto ich po-, ma, to przecież oni wszyscy powinni siedzieć.
Wykonywanie.
Za to. Także tutaj po prostu w tej książce są, są, są po prostu no, precyzyjnie wyeksponowane po prostu te skutki tego promieniowania jonizującego na organizmy żywe, bo jeden z profesorów, którego publikację czytałem zagranicznych, to on po prostu zdiagnozował, bo nie, nie brakowało mu słów na wyrażenie, jak, jak bardzo przekracza dopuszczalny poziom promieniowania yy, o wysokich częstotliwościach, bo chodziło o, o, o tą, to, w tym przypadku mówię o lucyferyzacji sieci, prawda, pięć G, sześć G, tak, bo to po prostu tu chodzi o to promieniowanie wysokiej częstotliwości i ten profesor powiedział, że To promieniowanie, nie, już nie brakowało mu słów, żeby powiedzieć, nieskończenie wiele razy przekracza dopuszczalny poziom promieniowania zaprojektowany przez Pana Boga.
Jonizując.
To powiedział milion milionów razy. Ja to weryfikowałem, prawda, u jednego z takich profesorów tutaj gdańskich, to powiedział, nie, no, milion razy na pewno. Ale milion milionów razy. No ale skala tego jest niewyobrażalnie wielka. A wszyscy się entuzjazmują, tak? Chcą mi dać komórkę, prawda, z, z pięć G, żebym ja po prostu sztuczną inteligencję po prostu <laughs> opanował. Ja nie chcę sztucznej inteligencji, bo to jest kłamstwo sztucznej inteligencji. I sztuczna inteligencja jest mniejsza od inteligencji, inteligencji muchy, którą chciałem paczką zabić. Sprawdziłem to na siebie. Nie, dał, nie udało mi się paczką jej dopaść. Taka cwana ta inteligencja muchy. A sztuczna inteligencja jest, jest, jest inteligencją po prostu, no, ciemnoty ludzkiej, no. Bo, jest, bo gdyby to było wykorzystane naprawdę, tak jak inni mówią, dla dobra człowieka, to tak, ale człowiek jest taki, jaki jest i niestety najpierw dostęp do tych technologii mają zbrodniarze. Najpierw. I tego nie można po prostu obalić, tej tezy, patrząc na rzeczywistość. Ukazała się taka książka również pod tytułem Tyrania postępu. Tak? No to, ta, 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 ta diagnoza jest słuszna, tyrania postępu. Tak? Postęp nie jest postępem. Nie w tym kierunku, prawda, powinien iść postęp, bo postęp powiedzieć, po, powinien bronić tego, tych wartości, które są dla człowieka tu na ziemi, tu na ziemi najbardziej, najbardziej cenne. To znaczy najcenniejsze jest zdrowie, prawda, fizyczne zdrowie i życie, tak? Obrona życia. Obrona życia. No ale jeżeli globaliści mają plan zamordowania życia, to znaczy jeżeli im się wydaje, że, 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 że siedem czy sześć miliardów ludzi to jest za dużo i ma być tylko pół miliarda, przypuśćmy, no to, no to oni co będą robili? No robili wszystko, tak? Żeby to życie zlikwidować, bo w ten sposób, i oni nie widzą innego sposobu na zlikwidowanie, prawda, Kościoła katolickiego w Polsce, tylko widzą jeden sposób, mianowicie zlikwidować po prostu życie ludzkie. I wtedy nie będzie kościoła, bo nie będzie nikogo w kościele, bo, bo nie będzie, no. Księdza nie będzie, bo umarł, tak? No, no nie będzie. I, i w związku z tym oni nad tym pracują, tak?
I teraz, żeby streść, skrócić już to wszystko, to ja, to ja nie będę tutaj tego czytał, bo, bo tu mam tutaj mnóstwo takich opracowań właśnie, ale te ostatnia, ostatni tytuł, który mi przyszedł do głowy, to jest Doktryna obrony różańcem pokoju dla Polski i Polaków przed zachodnim wojennym imperializmem religijnym trumiennej, zboczonej demokracji. No bo wszystko jest demokracja. Co otworzę Radio Maryja, którego uwielbiałem, prawda? No to jest Kościół w demokracji, Pan Jezus w demokracji. No wszystko jest w demokracji. I oni to pielęgnują to, to hasło i to po prostu ta trucizna wpychana jest siłą do głowy. Tak? Coś z tym trzeba zrobić. I teraz przeczytam tylko ostatnie zdanie tutaj z tej, z tej, z tej literatury mojej. Jeżeli ktoś mówi, że są ważniejsze sprawy niż obrona pokoju różańcem dla Polski i Polaków za wszelką cenę, a tu w kontekście kłania się Gietrzwałd, prawda, bo, bo zasypywanie Polski śmieciami wszelkiego rodzaju, wszystkie kłamstwa to są śmieci, a dosłownie w, w Gietrzwałdzie próba, prawda, wy, wytrzymałości, prawda, tego religijnego polskiego narodu, żeby, żeby hałdami śmieci Gietrzwałd zasypać, niedługo Jasną Górę to, to będą próbowali zrobić w Jasnej Górze, prawda, no a, a już zasypywanie śmieciami technologicznymi, prawda, bo, bo to jest, to, to są technologie rynsztoku, rynsztoku technologicznego. Wszystkie zachodnie technologie. Technologie rynsztoku technologicznego na podobieństwie kloacznych ścieków, yy, które powodowały dżumę, cholerę, czarną ospę w epoce yy, średniowiecza. To jest, mamy to samo. No to są narzędzia, tak? Kiedyś, yy, kiedyś ktoś powiedział, Geremek chyba, że ma, Polaków ma być, prawda, dziesięć milionów czy piętnaście milionów, prawda, do czyszczenia butów, tak? No to po prostu, no to, to w jakiś sposób to się chce osiągnąć. No więc tu wpychając kłamstwami lucyferycznymi pragnienie posiadania, pragnienie posiadania energetyki jądrowej. To pragnienie, jak ja byłem, zacząłem ciułać te takie tygodnie, takie miesięczniki biznes, biznes, tak, coś takiego istnieje, nie wiem gdzie to jest, a tutaj potem wam pokażę, wyciągnę w międzyczasie, to pokażę te, te tygodniki, no to tam po prostu te, te czcicielki L G B T, prawda, woj, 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 wojewoda pomorska, wojewoda pomorska, nie wymienię jej nazwiska. Ona jest nie wojewodą, tylko woje, wojewodą pomorską.
To język, mój język, po prostu moja polonista nie, polonistyka nie znosi tego. Ja się tym brzydzę, tak? Ja się tym brzydzę. Ale teraz dalej czytam. Tutaj przeczytam to ostatnie zdanie, bo to obiecałem. Jeśli ktoś mówi, że są ważniejsze sprawy niż obrona pokoju różańcem dla Polski i Polaków za wszelką cenę i eliminacja narzędzi zbrodni humanitarnego, w cudzysłowie, technologiczno-medycznego ludobójstwa depopulacyjnego w czasie pokoju, do których przede wszystkim energetyka jąd- rozbicia jądra atomowego należy, to my się z nim nie zgadzamy. Dlaczego powiedziałem, że my? Bo ja nie, niczego nie, nie reprezentuję. Nic swojego nie wiem, tylko to, co, co, co wyciągnę z, z książki. Niczego nie wymyślam. Niczego nie wymyślam. I, i dlatego reprezentuję, jeżeli coś mówię, to reprezentuję ruch społeczny rencistów, emerytów i inwalidów polskich imienia świętego Michała Archanioła. No bo po prostu wszyscy, jak ja dopadnę jakiegoś rencisty i emeryta, to on się ze mną zgadza. Po chwili mi się ze mną zgadza. Natomiast z młodym człowiekiem ja się nie dogadam, bo on, się, on, on, on mi mówi, wujek, ty pieprzysz głupoty, no. Ty odleciałeś już. Jeżeli, to najważniejsze zdanie na końcu, jeżeli pokój Boży w Polsce będzie i energetyki jądrowej w Polsce nie będzie, a dlatego to hasło Gietrzwałd i Choczew, Choczewo, tak, to jest najważniejsze, to Belzebuba w Polsce też nie będzie. Wtedy wszystko na swoim miejscu będzie. Pan Bóg też i królestwo też. Więc my po prostu mniej może musimy walczyć o królestwo, prawda, tylko po prostu załatwmy, prawda, sprawy tu na ziemi, gdzie, gdzie są charyzmatyczne miejsca, jak, jak Gietrzwałd i, i Choczewo. I tam po prostu są ludzie, którzy, którzy tego nie chcą, prawda, no, no, no mają już to tak, się boją nawet odezwać, tak. No to, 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 to po prostu wycięto, wycięto tam kilkadziesiąt hektarów lasu, tak. Niech zasadzą te lasy, które zasadzili, które wycięli. Ci, którzy wycięli, niech zasadzą z powrotem. Jak tak kochają przyrodę. To jest to. Ale teraz ja bym prosił tutaj Cyryla,
<laughs> Bo pan jest metodą.
bo ja jestem metodą. Cyryla bym prosił, żeby to przeczytał, co ośmieliłem się wysłać do ojca Tadeusza.
No tak, miałem wydrukować, a nie udało mi się.
Co, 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 co ruch społeczny, co ruch społeczny rencistów, emerytów, inwalidów polskich imienia świętego Michała Archanioła wysłał do...
Ale nie potrzeba.
Postaram się to szybko przeczytać.
No nie wszystko, to jest, to jest kilka zdań.
Czyli to jest do ojca Rydzyka.
Tak, przeczytaj tytuł, do kogo pisane to jest.
No to jest
Do dyrektora
do dyrektora Radia Maryja, ojca Rydzyka, Radio